Witam w prezentacji i montażu trzeciego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy oponę, zewnętrzną i wewnętrzną część felgi, kołpak felgi, bęben hamulcowy, tarczę kotwiczną, kierownicę, korek kierownicy, osłonę kolumny kierowniczej jeden i dwa, kolumnę kierowniczą, dźwignię świateł drogowych, kierunkowskazów i wycieraczek, stacyjkę, kluczyki i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy pierwsze koło. Kołpak, tarczę kotwiczną, kolumnę kierownicy z kierownicą. Po montażu części z trzech numerów mamy zmontowane dwa błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem i reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, koło, kołpak i tarczę kotwiczną. Numer trzeci. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Renault Trafic z kanciastym przodem. Wydawało się, że niski i szczupły mężczyzna jest wszędzie. Ładował kartony na samochód, oglądał koło, wypełniał papiery leżące na fotelu pasażera, rozmawiał z magazynierami i konwersował przez telefon. Pracował co najmniej za trzech. Wymieniając uwagę z innymi pracownikami, śmiał się, błyskając przy tym pokaźną diastemą i gestykulował niczym Włoch, gdy z kolei wypełniał papiery, przybierał poza księgowego, pieczołowicie sumującego niekończące się słupki liczb. Mężczyzna nie załadował bagażnika sam. Własnoręcznie włożył do samochodu być może trzy, cztery pudła, pozostałe wyjechały do środka na paleciaku. Dostawca kilka razy uniósł głowę i spojrzał na niebo. Lato się skończyło, dni robiły się coraz chłodniejsze, nisko wiszące nad horyzontem słońce rzucało długie cienie. Wiele by dał, aby przenieść się do lasu lub na łąkę, gdziekolwiek na łono przyrody. W wielkiej hurtowni królowały asfalt, beton i połacie blachy falistej, z której zbudowano halę. Pomiędzy budynkami uwijały się wózki widłowe, przesuwały się ogromne tiry oraz przemykały auta dostawcze. Mężczyzna skończył załadunek, pożegnał się ze znajomymi energetycznym gestem i żwawo wskoczył za kierownicę. Pełne kartonów i skrzynek Renault Trafic ruszyło w stronę bramy, kierowca musiał jeszcze odstać swoje w kolejce. Na wyjazd z hurtowni czekało bowiem kilka aut, strażnik wyposażony w elektroniczny czytnik sprawdził dokumenty, trwało to krótko.
Urządzenia pikało, po czym szlaban się podniósł, wysyłając w trasę kolejne pojazdy ciężarowe. Wreszcie przyszła kolejna dostawczaka z niewysokim szoferem za kierownicą. Czytnik wydał z siebie charakterystyczny dźwięk, szlaban poszybował w górę i kierowca wyjechał na szosę obsadzoną szpalerem drzew. Zachodzące słońce oślepiło go ostatnimi promieniami dnia. Mężczyzna włożył do magnetofonu kasetę, nacisnął odpowiedni przycisk i przyspieszył. Mamy zdjęcie i informację, że Renault Trafic w pierwszym wcieleniu produkowanym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku wystający do przodu plastikowy grill został dodany, aby zmieścić większe jednostki napędowe. Oprócz kanciastej sylwetki uwagę zwracają podcięte do tyłu reflektory i kierunkowskazy. Mamy zdjęcie i informację, że na bazie Renault Trafic powstały także popularne kampery. Produkowało je kilka firm po obu stronach oceanu. W Europie były to przedsiębiorstwa Eriba i Hymer. Mamy zdjęcie Renault Trafic po pierwszym faceliftingu przeprowadzonym w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Przednia część została wydłużona tak, aby pomieściła każdy z silników, jakie stosowano do napędu tego samochodu. Mamy zdjęcie Renault Trafic T czterdzieści jeden F z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i informację, że taki przód z nowym plastikowym grillem i elementami w kolorze nadwozia wprowadzono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Ponadto auto otrzymało podwójne boczne lusterka, zmieniono deskę rozdzielczą i tylne światła oraz dodano regulację przednich foteli w wielu płaszczyznach. Mamy zdjęcie i informację, że na podwoziu modelu Renault Trafic pierwszej generacji powstał w Stanach Zjednoczonych samochód Winnebago LeChar. Podwozia i kabiny trafiły do U S A w częściach, tam je montowano i zabudowano na nich mieszkalne nadwozia. W zależności od wyposażenia, wielkości i detali otrzymały nazwę Itasca, Quasar albo Century. Powstało łącznie dwa tysiące sto takich kamperów. Mamy zdjęcie i informację, że samochód z poniższej fotografii był dobrze znany w Polsce. Poza ogromną liczbą prywatnych użytkowników eksploatowały go najróżniejsze służby, między innymi Straż Pożarna. Na zdjęciu pojazd w barwach pogotowia gazowego uwieczniony w dwa tysiące dziesiątym roku w Słubicach. Mamy zdjęcie Trafika z napędem na cztery koła. Pierwszy raz taka odmiana pojawiła się pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Na zdjęciu auto w wersji po pierwszym faceliftingu przeprowadzonym w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Silnik na stałe napędzał przednią oś, a napęd tylnej osi można było dołączyć. Mamy dane techniczne Renault Trafic T pięć B jeden.
Album z żukami. Mamy zdjęcie milicjanta rozmawiającego z kierowcą żuka, być może udziela mu reprymendy. W tle widać bloki osiedla za żelazną bramą, powstałe w ramach jednego z największych socjalistycznych przedsięwzięć budowlanych. Ulicą jedzie rzadko spotykana odmiana nadwozia Warszawy, furgon, w wersji ambulans. Zdjęcie wykonano w centrum Warszawy na ulicy Marszałkowskiej w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Mamy zdjęcie i informację, że rozmowy, wyjaśnienia, pouczenia, mandaty. Taka była codzienność drogówki w latach siedemdziesiątych. Praktycznie w każdym aucie mogło znajdować się nadmiernie zużyte lub niedziałające części, co kierowca ignorował. Dopóki auto jeździło, podczas milicyjnej kontroli, gdy pojawiła się groźba mandatu, szofer dwoił się i troił, aby wywinąć się od kary. Zdjęcie wykonano podczas akcji Uwaga, bądź przezorny na drodze, zorganizowanej przez Polskie Radio i Milicję Obywatelską, wrzesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazane części koła i kierownicy. Na ostatniej stronie mamy zdjęcie części modelu. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.